Hej, kochanie, musimy wstawać. Umówiliśmy się. A, przepraszam, a z kim? I z Tiną i Breskerem. Chodźmy. Znaczy Breskersem. Chodźmy. Dzień. Już idę. O, cześć. Chodźmy. Zapraszam do środka. Co tam u was słychać? A nic. Jak tam się pracuje? Brutal? A, wszystko dobrze. A u tobie co? A, wszystko dobrze. Może pójdziemy potem się przejść, porozmawiamy o czymś. Dobrze. To możemy już. Ale mamy dzisiaj piękny dzień, no nie? Tak. Świeci słońce, gorąco. Może, o, mam pomysł, może pójdziemy na lody, Tina. Zgadzasz się? Tak. To chodźmy.
Zapraszam na lody, na lody zapraszam.
Może ja pójdę się zapytać, ile kosztują lody, dobrze? No, okej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Po ile są lody? Trzy?
Trzy lody po 5 zł i 2 grosze.
Dobrze, to proszę tutaj trzy lody.
Już podaję. Proszę. Pierwszy, drugi i trzeci.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Zapraszam ponownie.
Ja nie jestem głodny, to nie chcę loda, to możecie jeść. Dobrze, to jak chcesz. Ale dobre te lody. No. No, to ten dzień był fajny. Spędziliśmy, byłyśmy na lodach. Może przyjdziemy tutaj jeszcze innym razem. To jest bardzo fajnie. A teraz już chyba musimy iść do domu. O, no to jak tak, no to cześć wam. Cześć. To idziemy do domu.